Z pewnością nie jest dla Ciebie nowością, że zaniedbanie higieny może spowodować poważne problemy. Wszyscy wiemy, jak dobrze myć ręce, ale są też inne części ciała, które wymagają więcej uwagi niż myślisz. Jeśli nadal czyścisz uszy bawełnianymi patyczkami, najlepiej użyć ich do wyczyszczenia pępka. W przeciwnym wypadku wyhodujesz źródło bakterii. Chcesz wiedzieć, dlaczego masz nieświeży oddech, nawet jeśli myjesz zęby dwa razy dziennie? Obejrzyj ten film do końca i dowiedz się, jak właściwie pielęgnować osiem części ciała, których prawdopodobnie do tej pory nie myłaś prawidłowo. Pępek jest źródłem wielu bakterii. Wiedz, że umycie go samym palcem nie wystarczy. Jeśli masz pępek w środku, weź bawełniany patyczek, zwilż go alkoholem i wytrzyj. Zdziwiłabyś się, jak brudny jest tampon. Weź kolejny patyczek, powtarzaj procedurę, aż wacik będzie całkowicie czysty. Następnie namocz wacik w wodzie i ponownie przetrzyj pępek, aby usunąć resztki alkoholu. W przeciwnym razie wysuszysz skórę. Następnie weź prysznic i nie zapomnij wytrzeć pępka rogiem ręcznika. Jeśli twój pępek jest wypukły, użyj szmatki i mydła i wytrzyj go, a następnie spłucz i osusz ręcznikiem. Uszy. Czy nadal używasz patyczków do czyszczenia uszu? Odstaw je tak szybko, jak to możliwe. Wnętrze ucha jest bardzo wrażliwe i można łatwo uszkodzić przewód słuchowy lub co gorsza przekłuć błonę bębenkową. Dłubanie palcami jest również przeciwwskazane, ponieważ ryzykujesz wepchnięcie zawartości jeszcze głębiej. Aby je prawidłowo wyczyścić, weź zakraplacz i napełnij go oliwką dla dzieci, olejem mineralnym lub wodą utlenioną. Zalej dwie krople do każdego ucha. Po kilku dniach woskowina sama zmięknie. Weź strzykawkę, napełnij ją ciepłą wodą i dobrze wypłucz kanały uszne. Przechyl głowę i pociągnij w dół płatek ucha. Nie naciskaj zbyt mocno strzykawki, ponieważ woda może utknąć w uchu. Po zakończeniu płukania przechyl głowę, aby woda spłynęła. Powtórz procedurę z drugim uchem, a następnie przetrzyj zewnętrzną część ręcznikiem lub wacikiem. Obszar za uchem. Jeśli nie zwrócisz uwagi na to miejsce, nagromadzi się tam sebum, które z czasem zacznie nieprzyjemnie pachnieć, a to wyraźny sygnał, że za uchem nagromadziło się dużo bakterii. Weź wacik i zwilż go białym octem. Dobrze wytrzyj, aby usunąć brud i zarazki, a następnie weź prysznic. Język. Czy wiesz, że bakterie na języku mogą powodować nieprzyjemny zapach w ustach? Nie ma znaczenia, ile razy dziennie myjesz zęby. Wszystko, co musisz zrobić, to wyczyścić język, zwłaszcza jeśli jest na nim biały nalot. Najlepszym rozwiązaniem jest zakup specjalnego środka do czyszczenia języka. Alternatywnie możesz użyć czystej łyżki lub szczoteczki do zębów.
Wyciągnij język i wyszczotkuj go od podstawy do czubka. Nigdy nie szczotkuj języka do tyłu, do środka. Po prostu nie możesz połknąć wszystkiego, co posprzątałaś. Opłucz skrobak i powtórz procedurę raz lub więcej razy, aż cała płytka nazębna zostanie usunięta. Dzięki temu twój oddech stanie się świeższy, a doznania smakowe bardziej wyraziste. Paznokcie. Brudne paznokcie nie tylko wyglądają brzydko, ale mogą też być szkodliwe. Na przykład, kiedy drapiesz na skórze, pojawiają się drobne pęknięcia, których nawet nie zauważasz. Może dostać się do nich brud i zarazki spod paznokci, które ostatecznie dostają się do naczyń krwionośnych. Do właściwej pielęgnacji paznokci zwykle wystarczy umyć ręce wodą z mydłem, ale jeśli cały brud nie zniknął, namocz wacik w wodzie z mydłem i dokładnie wyczyść obszar pod paznokciami, aż cały brud zostanie spłukany. Pressing. Będziesz potrzebować roztworu soli fizjologicznej. Najlepiej kupować sterylne opakowanie w aptece, ale możesz też użyć zwykłej słonej wody jako alternatywy. Dodaj ćwierć łyżeczki soli morskiej i rozpuść w szklance ciepłej wody destylowanej. Umyj ręce, a następnie nałóż roztwór na miejsce wkłucia. Pod koniec zabiegu przetrzyj pressing ręcznikiem papierowym. Stopy. Wiedz, że mycie mydłem lub żelem pod prysznicem nie wystarczy. Skóra na stopie jest znacznie grubsza i twardsza niż gdziekolwiek indziej. Jeśli nie zadbasz o swoje stopy, mogą pękać i powodować ciągły dyskomfort oraz ryzyko infekcji. Aby temu zapobiec, regularnie korzystaj z zabiegów spa. Napełnij wannę ciepłą wodą, weź trochę soli morskiej i wetrzyj ją dłońmi w stopy, szczególnie na piętach i palcach, a następnie zanurz stopy w wannie przez dziesięć minut. Weź skrobak do stóp i przejedź nim po całej powierzchni podeszwy, aby oczyścić ją ze złuszczającej się skóry. Następnie osusz stopy ręcznikiem. Powtarzaj procedurę przynajmniej raz w tygodniu. Łokcie. Możesz również zauważyć, że twoje łokcie są ciemniejsze niż reszta ramienia. Aby wyrównać koloryt skóry, wystarczy umyć łokcie mydłem, spłukać, a następnie nasmarować kremem nawilżającym. Zrób lekki peeling specjalnym roztworem lub użyj peelingu cukrowego. Powtarzaj procedurę przez kilka tygodni, aby uzyskać wynik. Teraz już wiesz, jak prawidłowo dbać o pępek, uszy, ucho, język, paznokcie, piercing, stopy i łokcie. Zastosuj te wskazówki i napisz do nas w komentarzach o swoich sukcesach i wrażeniach.